Cześć wszystkim, z tej strony Kazik, a to jest wasza ulubiona seria, więc możecie już zadawać kolejne challenge yy, i półtora tysiąca łapek i wtedy następny challenge robimy. A mianowicie dzisiaj ze mną jest Kaczka. Kaczku.
Siema, siema, kurde, nie włączyłem mikrofonu.
A, przyznaj się, że jesz, a nie.
<laughs>
Yy, dalej jest Konar.
Cicho.
Elo.
Przyznaj się, że coś w buzi trzymasz, a nie.
<laughs> Tu jest Kiełpik.
Cześć. <laughs>
Nie gadaj, bo mi się od razu snapy przypominają.
A tu mamy coś, co musi przejechać przez wodę, oczywiście to zrobimy.
O, to lepiej nie.
E, tu mamy waltrę ze słomą, miało być więcej słomy, ale ja poszedłem na obiadek i chłopakom uschła pszenica, więc tak troszkę słabo. I tutaj mamy maszyny, które będą ogólnie prasować, więc dobra. Trzeba to wziąć jakoś i to ogarnąć, żeby się znowu nie poblokować i ogólnie będziemy tutaj sypać w jedno miejsce, żeby przejechać tu najlepiej gdzieś w ten deseń, tak, tu. O, e, tu jest jakaś
Ma, co to?
Co ty robisz?
górka, ej, ja tej nie widziałem wcześniej.
Patrz, jaki wariat.
Ale to trzeba za tą górką robić, bo to będzie...
No.
Nie, tutaj przed może, o właśnie.
No.
O, dobra, ja tu zacznę sypać, weź tam średnią już prasę. I zajdź najlepiej za halą, o, może. W sumie tak trzeba to ogarnąć, chyba że tu dalej sypiemy. Nie.
Tutaj, no.
Lepiej by było tutaj robić.
Odtąd.
Patrz, tutaj, bo później...
Odtąd jedź.
Co z tego, że to nasypiemy, jak tam jest później górka z drugiej strony, nie?
Albo... Tam z tyłu może, do tyłu co pojedziemy, o, od tamtąd.
Czy do plaży lepiej zrobić?
Proszę, czy ja wiem. Tu zrobimy i będzie najwygodniej, poczekaj, jeszcze wejdę do wody i sprawdzę.
Odtąd będziesz sypała?
Tak, i tu będziemy sypać tu koło mostu, o, tu się przeprawimy.
Na plaży jaja się smaży.
A tu?
Tu najlepiej jest. Tak jak stoisz prosto przyczepa, tu.
A tu właśnie, o tu, o tu.
Jest najlepiej.
Dobra.
No.
Chyba starczy.
Dawaj, Kiełpik.
No to.
Dobra, wierzaj w to. Dobra, ja lecę po kombajn może. Albo dobra, idę do Challengera ze szybą.
Ładnie ustawię.
Ja spróbuję Challengerem. Dobra, wjeżdżaj tam Konar od boku i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wypali, bo to już naprawdę któryś raz się z tym męczymy. Kombajny są na zasadzie spycha też będą. Więc y, mam nadzieję, że to w pompkę wyjdzie. Powoli. O ja pierdolę.
<laughs> Jak to fajnie wygląda.
Dobra, teraz odjeżdżam.
Patrz, daję radę.
No.
Odjeżdżam. Słuchajcie to.
Tylko header opuszczony masz? To. Już jedna belka mu zawisła.
O.
Czekaj, daj na Challengerem spróbuję. Challenger mocniej popchnie może.
No dobra, spróbuj. Znaczy nie, bo to głównie przez to, że trochę się header podnosi do góry.
Ło, stęknął Challenger. Ale jest okej.
No i wpadnie, patrz. <laughs>
Co?
Myślałem, że wpadniesz.
Nie, no bez przesady. Dobra. No jednak klas ten New Hollandem odjedź może.
To mi się przypomniało. No, no, no. No dobra. Ale tu lepiej idzie, bo to jest z górki, nie?
To wiesz.
No.
W tym moment to napełnimy.
Zobaczymy.
Znaczy tylko żeby wiesz, jedno na drugim lepiej szło, bo...
Dobra.
Teraz to trochę szeroko poszło.
No trudno, no trzeba to jakoś tam...
Wiesz, Challengera kaczka.
Mhm.
To próbuję tam się zepchnąć, ale to jest tam ciasno, żeby
Ja biorę Valtrę już do tego.
Ale tu Valtra stoi jeszcze.
się w ogóle tam skręcić jakkolwiek, więc...
A, challenge tam jest pusty. Tak, Kiełpik nie był. O.
Już idę.
A, tu już jest.
Dobra, o, może teraz?
Klasy.
Poje... Patrz, teraz ładnie w jedno miejsce poszło. Fuck! Do góry. Jeszcze, jeszcze kostka mi się wpakowała pomiędzy gąste układ.
Hmm, ta Valtra w sumie jeszcze ona tu ma dużo.
Fuck! E, zawisłem.
Na kostce.
No.
Kurczę.
Dobra, proszę.
Dobra, spadłem. Jeszcze mi się wpakowała pod T.
O kurde, Kaziu, na moje to się utopisz.
Dobra.
A nie, dał radę.
Nie, dobra, wyjechałem. Dobra, Kiełpik, odjedziemy. Albo weź się tu dalej. O, tu w tym miejscu będzie najwygodniej, jak zacznie.
Jeszcze trzeba to pospychać wszystko, bo później może jedna belka i wiesz, może zablokować cały ten.
No.
No, lepiej ten, lepiej wszystko.
Najlepiej to będziemy razem z Kiełpikiem równo jechać i wtedy wyjdzie. Kiełpik, opuszczaj to.
Ciekawe, skończyć.
<clears throat> Czekaj, Konor. Ja to ja najpierw jadę.
No czekam. A, dobrze.
Ruch uliczny by się przydało wyłączyć.
Zaraz.
Dobra, chuj. Jeżdżaj.
Patrzcie, przyjebie do mnie.
Eee, automatyczna akceptacja.
Ło! Kurde, co za cwel. Jadź.
Gdzie jest ruch uliczny? Na dedyku wiem, ale...
Co za
Masz w...
Jest,
pedały, patrzcie jak oni się pchają.
O.
ruch drogowy jest, dobra.
Dobra.
Dobra, dawaj, sypaj tu i tu dalej, tu jak jesteśmy teraz, żeby po prostu tu było miejsce, chodź Kiełpik w tą stronę.
Dobra.
Znaczy ci chodzi odtąd, czy jeszcze dalej?
No syp, syp już, syp, żeby tu jak najwięcej... Tylko kontrol i uciekaj szybko.
Nie mogę.
Dobra. Dobra, wjeżdżaj, Konar.
Nie widziałem jak się sypie, wiesz, bo laga.
Aha.
Też właśnie nie widzę tak czasami.
Ja widzę wszystko.
Ło!
Zabrzmiał jakbyś był jakimś stróżem prawa. Ja widzę wszystko.
Ja pierdolę.
Jak to?
Patrzcie jak to lata w ogóle.
O, lag.
Ty Kazik od jednego boku chyba, ja od drugiego, co?
Full screena robiłem.
Dobra, wpychać to.
Have fun.
Zobaczmy F P S pięćdziesiąt, to nie jest źle.
Też, też.
O Jezu!
<clears throat> Sorry, takie pytanie z dupy. Próbował ktoś kiedyś streamować actionem? <laughs>
Nie.
Nie, ja kiedyś chyba, ale to nie wypał.
Kazik chyba.
Mhm.
Bo mam mniej opcji chyba.
Ja idę zobaczyć jak to się ten...
O, O P S najwygodniejsze.
No, ma dużo mniej. Ty, jakoś to się zasypuje, nie? Ale coś przecież też trochę potrwa, zanim to zasypiemy.
Nie wiem, no mamy dopiero pięć minut challenge'a.
Czuję właśnie.
Ile? pięć minut?
No.
Jakby z drugiej strony chciał sypać, co nie?
E, to... W sumie dużo
Tak samo.
Ale po co z drugiej strony, jak tutaj ten...
lepiej idzie niż przedtem, jak na pięć minut.
Kiełpik, nie spychaj tam w ten, tylko staraj się tu na środek bardziej, żeby to w jedno miejsce leciało.
To tu jest bardziej środek.
No.
Mhm.
A środek jest gdzieś w tym miejscu, o, w tym.
A jak burczy ten, ten, ciężko ma, co?
No jak od razu jak dojeżdżasz z tą słomą, to tylko takie o, stęknie sobie i... Najlepiej to się ustawić na wprost i później już nie kombinować ze skręcami, jedynie pod koniec jak moja belka to potem już.
O, ładnie, Kaziu.
O, no.
Kaziu to jest dobry operator. A Kiełpik to operator amator.
Maszyna gwizda, tylko operator. Hmm.
Tak.
<laughs>
Właśnie o sobie powiedziałeś. <laughs>
Czemu sobie? Ja już tyle belek wepchłem, że... Opie.
No gościu, ja też.
No ale patrz, Kaziu spycha je do końca, nie?
Nie ma jak pół to pół.
Ło, pięknie.
Ło.
Dobra.
No ładnie.
Zbieraj to się z następną falą.
Ja coś czuję, że ktoś się utopi w tym w rzece przy... Ej, nie no, to już ładnie zasypane.
Dobra, nie będzie źle.
Nie wiem, wie...
Ludzie, tam mieliśmy drzewem, ale drzewem za bardzo spadki F P S-ów poleciały. Nie wiem, może jakieś skakanie przez rzekę następne, czy coś.
Tylko Miki miał sześćdziesiąt.
No. No jeszcze spadło za bardzo. Dobra. No ja tu jeszcze takie dwa, trzy razy i będzie pewno.
Nie wiem, spychać jeszcze te baloty tutaj po lewej? Czy jechać już?
Właśnie tutaj.
Nie, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Chwila, żebym się nie zawiesił.
Dawaj, majster.
Chyba już ty. Ten jak odpierdzi... Już? Dobra. Patrz, yy, Konar, wjeżdżaj.
Mhm.
A ja już jadę za tobą.
Teraz bliżej tej rzeki przyjechałem.
Nie za blisko, bo ci Kazik przeleci przez ten. Ten go zaraz wepchnie.
O, widzisz, bo o, patrz, lecą od razu do ten, do rzeki, nie? Jak jest bliżej, jak jest pod kątem.
No.
No.
To jest dobre w sumie.
Ja pierdzielę. Ile F P S-ów?
Matko bo...
Tak F P S-u był.
dwadzieścia.
Oj.
Ale nie, ja, ja mam dalej czterdzieści. Ale i tak spadek odczułem.
Ale jesteś daleko, ty.
O kurde! No. Ci powiem, jak tak podjeżdżam bliżej, to...
No i weź teraz tu, jak jesteś bliżej, F dwa sobie kliknij.
O, spadło mi do dwudziestu też. Dobra, daj jeszcze radę grać.
Dawaj, Kiełpik. Razem, dawaj, dawaj, czemu cofasz?
Bo za koło się zahaczyłem.
No dobra.
Czekaj, nie, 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 nie.
Kiełpik ma już pewnie z dziesięć F P S-ów.
Nie wiem, nawet nie włączam. <laughs> Ty, co, co to się stało?
What the...
Skurwes!
<laughs>
Jakie dziki.
Nasz tort stanęliśmy. Stanął na wysokości zadania.
<laughs> Ty, jakbym widział wczorajszego snapa. <laughs> Kurwa.
Boże.
Ty no, jeszcze trochę ich tu brakuje, jeszcze troszkę tylko. A ciekawe, czy w ogóle da radę po nich przejechać wtedy.
Może.
No. Właśnie, to jest pytanie. My to zajebiemy, będziemy grali na czterech F P S-ach, a się okaże, że to nie działa.
Komputer się spali, kurwa, zaraz.
Że, że się ciągnie, że się ciągnik zapadnie w baloty.
Kazika, ty chyba jednego użytkownika nie przestawiłeś, tak mi się wydaje.
A Matiego i tak nie ma.
No.
Nie ma go?
Nie, wyciszony.
Myślałem, że on jest.
Jak wyciszony, co ty gadasz za głupoty?
Znaczy jestem, ale nie
Jest.
No.
mówię chyba.
No, to jest z nami Mati. <laughs>
Bo ja przegłos mam czasami.
Myślałem, że gdzieś poszedłeś, bo patrzę, mikrofon wyłączony, a ty jesteś tu i słuchasz.
I wiesz. Ja jestem, tylko ja mam przegłos czasami, jak po prostu nie gadam, to wyciszam, żeby wiesz. Było, że tak.
Dobra, dawaj tą Waltrą.
Dawaj, jeszcze jedną tak, jeszcze jeden taki kursik.
Bardziej tak pod kątem właśnie trzeba, nie? Mi się wydaje.
No, żeby po skosie to waliło, ty.
Tak bardziej bliżej właśnie.
No dobra, zaraz, zaraz was uratuję.
Czekaj, ja tu ci odgarnę jeszcze te, żebyś mógł tam sobie od razu dojechać.
Jak ja to już chyba wprawę w tym mam herę. Ty, ale wchodzę do ciągnika, momentalnie mam sześćdziesiąt F P S-ów.
Chyba tak.
Ty, dziwne.
Pojedziesz trochę tutaj.
Tutaj jak ja stoję praktycznie, tu już na tym skosie, żeby tylko jechał później po tym dużym skosie. A jak ja wysiadłem, to mam normalnie, sześćdziesiąt. Nawet jak się patrzę w tą stronę, to jest czterdzieści, pięćdziesiąt.
No jak się patrzysz, to to już kurwa spadek.
E!
Ło kurde! Ale mną posmykało.
Wyłącz to, co to... <laughs> Zaraz Konara się musisz popisać.
<laughs>
Ale no posykało i tu.
Nie wierzę ten...
Ty, ja się podpisałem.
Wpadłem tam.
A ty co zrobiłeś?
Dawaj, Konor, jadź.
Boże, Kiełpik.
Jadę.
A Kiełpik, co ty robisz?
No bo się właśnie za ten...
Tepnął.
Tak jakoś się zahaczyłem, że nie mogłem wyjechać, chłopie, z tego.
I patrz, zawiesiłem się.
Coś czuję, że w tym momencie będzie koniec.
Wyjedzie.
Okej. Okay. Jest ciągło, ale...
O kurde.
Mówiłem, ale przycina już, ja pierdzielę.
No nie wiem. Ja myślę, że...
A co ja mam powiedzieć, gościu?
<laughs> Biedny Kiełpik.
Nie dość, że mi cały czas zaczyna, to jeszcze teraz to całkiem. Się czuję, jakbym grał w Minecrafta.
Czemu tam miałeś też tak małe F P S-ów?
Ja.
What the fuck?
E!
O, teraz ładnie poszło. Ładnie, ładnie, ładnie.
No mówię, że to dobrze, dobrze była wysokość, tylko...
Ja nie mogę wyjechać, e!
No. Bym cię wepchnął, ale jedynie w tamtą stronę.
Ej, dawajcie teraz z drugiej strony zrobimy z dwa, trzy przejazdy i będzie dobrze.
Fuck, ej.
No, będzie spoko.
Właśnie mówiłem właśnie z mistrzem.
Może...
Żeby była lina, to mi cię wyciągnął, ale tak to to... Jedynie... Sam się utopisz.
Ej, już spada powoli do ten, do dziesięciu, już coraz bliżej jest granicy dziesięciu.
<laughs> Jak on wpadł w to. I chlup. I siedzi.
Ej, ale ja tak na laptopie grałem w F S a, bo nie, nie miałem więcej, bo mi nie ten, nie wydają. Komputer.
W tamtą stronę jedziemy teraz?
No dawaj.
Ej, już po challengerze.
Czemu?
Z drugiej... Utopił. Z drugiej strony trzeba ten.
Dachowałem, dobra, z drugiej strony.
Dobra, bierz kombajn i spychaj.
Czekaj.
Jadę.
Ty utopił Challengera, co za dzik.
Ja pier... Ej, nie utop kiełpik drugiego.
Spokojnie.
Kurde, tylko tu jest drzewo.
Ja chcę tą słomę pospychać.
Spoko. Nie.
Damy radę.
Nie ma piły. Pieprzone drzewo.
Szukam jeszcze jednego ciągnika z prasą.
Ej, patrzcie, nagle sześćdziesiąt F P S ów.
Bo jak wysiądziesz, a jak jedziesz, to człowieku mam nadzieję, że na filmiku nie będzie strasznych lagów, bo... O, puściło, to jak odjechałem od, od snopów, to nie jest źle.
Tak jakby...
Ja jak patrzę w drugą stronę, to nawet jest fajnie.
O, dobra, puściło.
Tak by całkiem inną grę włączył, nie? Jak odjedziesz.
No.
Tak kurczę, od razu to lepiej.
Tak,
Nawet ja
Od razu stałe
pod
to czuję.
sześćdziesiąt.
skosem zrobimy to, żeby pod skosem było.
I nagle stałe dziesięć.
Stałe dziesięć.
Nie, ja mam pięćdziesiąt coś.
Kurde.
Albo nie, lepiej tego nie będę wymawiał.
O, fajnie idą.
No bo ja dobrze takie usypałem po boku.
No dobrze idzie. Nawet chyba wpycha się będzie trzeba, co?
No, raczej nie.
Ty, stałe dziesięć.
No ładnie to poszło.
<laughs>
Nie, ale patrz, teraz ładnie się założyło.
No.
Może trzeba dobrze po skosie wjechać i już kurde.
<laughs> Konar jaką ma piramidę.
Stały nie chciał się obalić, znaczy.
To i nie opada. Kurwa.
Tej, patrzcie, jak my tu jeszcze z
Konar, dawaj jeszcze raz.
No już zawracam tutaj.
dwa T wysypiemy i będzie gitara siema.
O kurde, coś czuję, że będzie przypał.
No. Tylko ja współczuję przejechać.
O ja, Kaziu, uważaj.
O, ale żeś odpierdzielił troszkę.
Nie wiem, bo nie widziałem nic.
No, challenge, tym challengerem można było przejechać. Kto siedzi w challengerze?
No ja mogę wie wejść sobie to.
Ej, jak ja to się zaklinowałem farmerem, bo wpadłem w środek, w środek balotów i nie umiem wyjść, mam dookoła
O, Konar, dawaj tu, tu jest, zobacz, pod jak skos.
Dobra, czekaj.
baloty.
<laughs>
Kurde.
Ale zobacz, co ja odjebałem.
<laughs> Czekaj, dobra, no weź odjedź.
O jest.
Dobra, ja poczekaj, muszę najpierw się wydostać. Gość, normalnie.
Gotowy? O kurwa, tak to ściana prosta jest.
Czy ja trochę tą słomę może tu zepchnę, bo za duża
Poczekaj, nie, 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 nie,
Nie,
kupa, co?
Kiełpik.
stój! Kurwa, jadę. Ty mnie nie, nie ściągnęło zaraz, a czekaj, proszę.
Bardziej weź w prawo, bo cię wciągnie.
Nie no.
Dobra, idzie.
Idzie, maszyna gwizda. Wow. O, stałe dziesięć.
Całe pięć F P S ów.
dziesięć, dwanaście, <laughs> czerwone.
Ty, ale szybka akcja, bo u mnie jałówka się chcieli.
<laughs>
<laughs> Na serio, wołają mnie.
No to leć.
Kazik krze chrzestny będziesz. <laughs>
Ej, daj jej imię Kazik, żeby uczcić ten dzień po prostu i tę chwilę.
Nie?
Dobra, da się przejechać czy nie?
Jedź, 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 jedź jeszcze.
Jadź, jadź. Jadź, nie pierdol.
Tak tu. <laughs>
Dawaj, w pizdziec.
Czekam, sumo.
Dawaj Sasza, osiem F P S-ów!
dziesięć. Ale gorzej jak mi komputer się zagotuje albo przedłużacze się popalą.
Lecimy panowie. Jak ja bym miał na tych, na średnich, to też bym pewnie miał teraz nawet więcej.
Ej, zepchnijcie trochę i ten. I da, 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 da radę już przejechać.
Ja na swoim placki smażę.
<clears throat> Czekaj, ja ci
<laughs>
Ale jak, jak mam na maksymalnych wszystko i czuję jak idę.
pomogę, Konar. Bo ty się chyba te, ty się chyba zaklinowałeś, co?
Nie, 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 wyjadę. Tylko że spóźnijcie trochę i da się przejechać.
Czekaj, bo jak gazu dodaję, ja stoję w miejscu.
No to jaź do przodu dalej.
O, dobra, idź.
O, próbuję jechać do przodu, wiesz?
Jo, pierdol... E, ale słuchaj, niektórzy nagrywają na YouTube'a F S A i mają takie ścinki. Cały czas.
Cicho.
Ja pierdolę.
No, niektórzy mają tak.
Ale to idzie.
Gość, jak ja Waltrą przejadę, patrz.
Tak?
Dobra, ja muszę lecieć jak coś, nie?
A, A idzie, idzie.
No dobra, ja obejmę twoją rolę.
<laughs> Pochodź! Dobra, idzie.
What the fuck?
Oj!
Ale nie przejedziesz.
Nie przejedziesz pod tym.
Trzeba cofnąć, trzeba wepchać jeszcze.
Ale mo ale most z obrony.
Ej, właśnie.
Dobra, tak się, ja się z wami żegnam, na razie.
Nara.
Papa.
Dobra, idę po Challengera i zobaczymy.
Ja wchodzę do Challengera i...
No to dawaj, jedź.
Albo dobra, to dawaj ty.
Dobiję walczę trochę.
Mówisz?
Ale co, będziesz próbował przejechać? Ja mam sześć F P S ów teraz.
No.
Ja bym próbował to jeszcze trochę wepchać, ale...
Ja mam dziewięć.
Opuściło. Dobra. Tam trochę tamtych kostek.
Kurde. Dałem od ciebie chyba z trzy razy więcej za kompa i kurwa mam mniej F P S ów. Dzięki, dzięki F S. <laughs> Dobra, kurde dawaj ty, bo ja nie umiem.
<laughs> Masz jeszcze, kurwa laj.
Dobra, Konar, bo ja już kurwa nic nie widzę.
Dobra, masz.
Konar, pojebało cię chyba.
Poczekaj, ja to zepchnę tylko w dół i z rozpędu tam spróbuję się przejechać.
Chłopaki już do piszą, co my tam nagrywamy. <laughs>
Czekaj. Kurwa. Ja to będę stał w miejscu.
Jak się pisze challenge?
Przez C H.
Ty, L, N, G.
Challenge. Holandia.
Nie wiedziałem jak napisać, napisałem challenge.
<laughs> Topił Boże Waltry.
Biedna Waltra. A taka była ładna, amerykańska.
A spróbuj, spróbuj objechać, ale wątpię.
Nie wyjedzie.
Chłopie, dawaj, ja ci pokażę.
Dobra, jadę Challengerem, może się uda i wyłączam tego F S a, bo spalę kompa. Dobra, uwaga.
Ciekawe jakie mam teraz użycie procesora, aż sobie odpalę menadżer zadań.
Wielka chwila.
Procesy, wydajność. Czekaj, odpalę F S to tylko.
Gdzie?
E, mój komputer jeszcze nie dostaje po dupie. Ty, ale jakie zużycie ramu w ogóle. Co ja mam odpalone, że mi tyle ramu zżera?
Roma pewnie.
Jep, już po drugim challengerze.
Już. No bo jeszcze tutaj idzie ten, ale... Chociaż ty zoba, idzie.
Dobrze, że przekubowiec. E.
Ej, ja myślę, że to by było lepiej. Inaczej by trzeba było zrobić. Teraz po prostu wjechać tirami na to, z naczepami dwoma, odpiąć naczepy i spróbować po naczepach przejechać.
Nie, co ty.
Razem złączonych.
Na tych lagach? <laughs> To pozdrawiam.
Nie, dobra. Dupań.
Wtedy by się może dało, to by była jedyna opcja na moje.
Też spróbuję przejechać
Na moje to nie da
Bo tak to nie
tędy.
rady przejechać.
przejedziesz po balotach. No to daj mi tego save'a, ja spróbuję <laughs> później.
Jakby komputer z NASA był.
O, w dupę.
Ale nie, to nawet komputer z NASA to.
Dobra, ludzie.
Czekaj, poczekaj, jeszcze spróbuję przejechać.
Więc challenge tak... Ej, jakbym przejechał tam, gdzie Waltra, to bym przeszedł.
No.
Mamy jeszcze chwilę, ej, poczekaj.
Sprzedaj Waltrę, żeby nie przeszkadzała.
Właśnie.
Czekaj, bo mi się mapa wczytuje. Nie sprzedam, tylko zresetuję.
To może jeszcze ko kosztek chcecie, co?
Dobrze zresetowałem?
Aha.
Tą Waltrę co trzeba?
Tak, tak.
A, Challengera też zresetowałem, tylko tamtego.
No.
To można od razu tamtym też przyjechać. Czekaj, bo mi mapa strasznie długo się teraz wczytuje.
To jedźcie. Ja też tu utopię Fenda tak dla jaj.
Nie to go tam tak, żebyśmy mogli...
Tak dla jaj. <laughs> To niezłe masz jaja.
Aha, mówię, co tak mało opon, a opony się od... No nie. Dobra, dawajcie szybko jeszcze.
O ja, sześćdziesiąt F P S-ów, jak ja za tym tęskniłem.
Też chcę.
Ja mam osiem. O, chyba puściło? Dobra, mam pięćdziesiąt. Ale tak jakoś ta, przy pięćdziesięciu wszystko szybko chodzi. <laughs>
No to ty nie powiesz.
A ja dla lagi, bo jestem obok tej opcji. Patrzę na to już.
Nie no, ludzie. Możecie zadawać challenge, mam nadzieję, że łapeczkę w górę zostawiliście.
Ja jadę na czołowe. Ej, ciekawe, czy jakbym wjechał kołami na, na samochód, czy bym po nim tak normalnie sobie przejechał, czy by mnie podbiło.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Przejechałbyś.
Ale przejechał być, bo któryś chyba jechał i przejeżdżał po samochodach wszystkich po kolei.
No.
Ale jak, wiesz, nie środkiem, tylko kołami po prostu.
Teraz ładna miniaturka by wyszła.
Przez tą rzekę mogliśmy spróbować, w tym mom-, w tym miejscu w sensie. To było w ogóle do dupy. Ale raczej, raczej fajnie, bo wąsko, ale głęboko. Mhm.
Mówię, kto tu ze mną jedzie, kaczka?
Kojarzy mi się to z pewną siostrą. <laughs>
Gdzie w ogóle kurwa jesteście?
No jedziemy challenge'ami.
U mnie w ogóle jesteście co nie obok tych kostek wszyscy.
Challenge'ami, challengerem.
Stoicie.
Ej, w ogóle ludzie myśleli, że jak ja gadam o tej siostrze pewnego użytkownika, to gadam o twojej siostrze.
O mojej?
A to jest błąd, no.
Mojej?
O twojej, Kaziu.
Nie, to nie o mojej, moja nie ma na imię Patrycja.
No, nie o jego.
Więc nie, nie w ten deseń.
Tego użytkownika z nami teraz nie ma.
E, no, poszedł. Przed, przed chwilą.
<laughs> Cicho, nie gadaj aż takich informacji, nie ma i nie ma. No.
Zium, zium, zium.
O kurde, już była jedna ścinka.
Gdzie jest ten zjazd? Tu no, właśnie też poczułem, ale pięćdziesiąt F P S jest.
O kurde, jaki spadek nagle.
Tak? Ja mam jeszcze pięćdziesiąt, czterdzieści pięć.
O, mnie odlagowało teraz.
O, mnie szarpło. Dobra, ja próbuję środkiem teraz.
A.
Aha, drzewo mi wyskoczyło. <laughs> Żartuję, widziałem je, ale zablokowałem się. A, Konar tu się patrzy.
Ej, wiecie co? Ja was w ogóle nie widzę.
No ja teraz po kostce jadę.
O kurwa, latające kostki same. Ja was nie widzę, nie widzę, czaisz to?
O chuj.
Ale co my w ciągnikach siedzimy?
Weź mnie pchaj drugim challengerem.
Konar!
No ale... Co? Jak ja was, jak, jak ja cię nie widzę, gościu.
Przesuń się. Suń dupę, no to wjadź tam do tej wody. Przesuń mi się.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja muszę Kaziowi pomóc. No po lewej. No skręcasz we mnie, bałwanie.
<laughs> Kurwa, gdzie ty jesteś?
E, te kostki są do dupy, bo zrzucałem człowieka do wody głębiej.
Przesuń się, przesuń się, ja tam spróbuję wjechać.
Dobra. Chuj, jadę wsteczny, pa, idę.
No Boże, jedzie i mnie blokuje, no. <laughs> Weźcie mu coś zróbcie.
O.
<laughs> Jak ja was nie widzę, kurwa, gościu.
Dobra, jadę na niego.
Ała.
Ty no, wpakowałem się do tej wody i jestem już w pół utopiony.
<laughs>
Ja pierdolę. No puść go!
O, chuj. Sprzedaj to albo zresetuj.
Ta, do tyłu jedzie, ale do przodu to nie chcę już.
Tu tyłem spróbuję.
Ta, ty już nie wyjedziesz. Dobra ludzie, nie, kończymy, bo ja już naprawdę nie mam siły, nie mam
Mówię, ja bym tu postawił dwie przyczepy.
pomocy, pod koło wpadłem.
Z jednej i z drugiej strony bym wjechał tyłem.
Ale nie mogę wyjść, pod koło jeszcze wpadł, o tu.
Próbował później przejechać po przyczepach. Jakimś mniejszym ciągnikiem.
Dobra ludzie. Nie, przyczepy za wysokie. Dobra ludzie, dzięki serdeczne za spędzenie dwudziestu trzech minut razem z nami, także trzymajcie się, na razie.